Ojcze Niebieski, przychodzę dziś przed Ciebie z sercem pełnym wdzięczności, wznosząc głos w uwielbieniu i dziękczynieniu za Twoją wieczną miłość i niezliczone błogosławieństwa dla mnie i mojej rodziny. Panie, Ty jesteś źródłem wszelkiej dobroci, dawcą życia i fontanną nieskończonej łaski. Twoja miłość otacza nas każdego dnia, a Twoje miłosierdzie podtrzymuje nas w każdym okresie naszego życia. Dziękuję Ci, że jesteś naszą ostoją i siłą, naszą nieustającą pomocą w chwilach potrzeby. Ojcze, dziękuję Ci za dar życia, za każdy oddech, który biorę i za siłę, by stawić czoła każdemu nowemu dniu. Wiem, że bez Ciebie jestem niczym, a bez Twojej miłości moja dusza byłaby zagubiona. Ale dzięki Twojej niezawodnej miłości stoję tu dziś błogosławiony i kochany, jako Twoje ukochane dziecko. Dziękuję Ci za to, że zawsze czuwasz nade mną i moją rodziną, za to, że prowadzisz nas w naszym codziennym życiu i za to, że zapewniasz nam bezpieczeństwo pod schronieniem Twojego potężnego skrzydła. Panie, Twoje błogosławieństwa są obfite, a Twoja łaska przelewa się w nasze życie. Dziękuję Ci za jedzenie na naszym stole, dach nad naszymi głowami i ubrania na naszych plecach. Wielu z nas potrzebuje pomocy, a Ty zapewniłeś nam ją w sposób przekraczający nasze zrozumienie. Nie biorę tych błogosławieństw za pewnik i chwalę Cię za Twoją wierność i opiekę. Jesteś Jehową, moim opiekunem i ufam Ci we wszystkim, czego potrzebujemy teraz i w przyszłości. Przyjdź, Ojcze. Jestem wdzięczny za moją rodzinę, którą umieściłeś w moim życiu, abym mógł ją kochać. Wspieraj i zachęcaj. Dziękuję Ci za więź, którą dzielimy, za radość z towarzystwa i za miłość, która nas łączy. Proszę Cię, abyś nadal błogosławił mojej rodzinie dobrym zdrowiem, szczęściem i pokojem. Niech zawsze będziemy Cię szukać razem, wzrastając w wierze i ufając Twojemu boskiemu planowi dla naszego życia.
Niech nasz dom będzie miejscem miłości, życzliwości i zrozumienia, gdzie mieszka Twoja obecność, a Twoje imię jest uwielbione, Panie. Dziękuję Ci również za próby i wyzwania, z którymi się zmierzyliśmy. Przez nie wzmocniłeś naszą wiarę i przyciągnąłeś nas bliżej do siebie. Nawet w trudnych chwilach Twoja miłość nigdy nas nie zawiodła. Nosiłeś nas przez burze, ocierałeś nasze łzy i podnosiłeś nas, gdy byliśmy zmęczeni. Twoje słowo mówi w liście do Rzymian osiem, wersecie dwadzieścia osiem, że wszystko współdziała ku dobremu tym, którzy Cię kochają i są powołani zgodnie z Twoim celem. Trzymam się tej obietnicy, wiedząc, że cokolwiek przez Ciebie przechodzimy, zawsze masz kontrolę. Ojcze, wyrażając moją wdzięczność, oddaję również naszą przyszłość w Twoje ręce. Prowadź nas ścieżkami sprawiedliwości, kieruj naszymi krokami i napełniaj nasze serca mądrością i rozeznaniem. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i wierności. Obyśmy nigdy nie zapomnieli składać Ci dziękczynienia we wszystkich okolicznościach, wiedząc, że każde błogosławieństwo pochodzi od Ciebie. Kocham Cię, Panie, i jestem na zawsze. Jestem wdzięczny za Twoją wieczną miłość i bezgraniczne błogosławieństwa. Dziękuję Ci, że jesteś naszym Bogiem, Ojcem i przyjacielem w imię Jezusa. Modlę się. Amen. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Ty